A!
Chodź, spokojnie.
Ej, bo ty mnie... Nie!
No tam.
Co?
Dzisiaj robimy niespodziankę <laughs> urodzinową dla Dawida. On się drze, żeby mnie nie było słychać. I jest to taka niespodzianka, którą planowałam już dłuższy czas. Zasłonię mu oczy i wtedy nie będzie widział, co to jest za niespodzianka. Ale trochę się boję. Wczoraj aż normalnie to nie jest ważne. Dawid dzisiaj na urodziny ode mnie dostanie skok na bungee.
Jesteśmy we Wrocławiu. To już się domyśliłem, że tutaj przyjedziemy. Ale nie mam pojęcia totalnie, gdzie Wiczka chce mnie zabrać. No i mam mętlik w dyni. Nie wiem, co tu się zaraz wydarzy. Troszeczkę jest taki stresik, niepewność, bo nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, zasłaniamy maskę. Ja nic nie widzę. Prowadzisz mnie. Wierzę w ciebie, że przeżyję.
Żyjesz.
Boję się. Dobra, tak muszę, bo nie mogę oddychać. Jezu! A!
Chodź, spokojnie.
Ej, bo ty mnie...
Chodź.
Nie!
Chodź, idziemy.
Ale pod tramwaj mnie chcesz wrzucić.
Nie. Nie, dobra, jednak.
Co to?
Chodź, no Boże, przez...
Czemu to jest tak krzywo podłoga? Co to jest?
O góry, tam. Tam prosto.
Gdzie?
No tam.
Co? No serio? Nie. Co dzisiaj? Ja. Dobra, ja wracam. <laughs> Ja się boję. Ja. Czekaj, bo mi gorąco. Tam. Tam to o, wysoko. Ja pierdzielę. Ja będę skakać, ja będę skakał na bungee. Pojebało cię. Zobacz to. Yeah.
Jak chcesz, możesz kogoś pozdrowić, możesz coś powiedzieć przed skokiem, nie wiem, co ci przychodzi do głowy.
A, lecimy po swoje.
Okej. Jak jesteś gotowy, złap kamerę w dwóch rękach przed sobą, ja cię z tyłu trzymam cały czas, wyprostuj ramiona, żeby mieć fajne nagranie.
Dobra. Ja pierdzielę.
Weź sobie dwa głębokie wdechy. Liczę od trzech, na bungee skaczesz do przodu, okej? 3, 2, 1, bungee!
O! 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 Ja!
Ja! Ja! O! O! Ja! O! Za ziemię! O! Ja! O! Ziemia! Ziemia! O! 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 Żyję?
Jak się leciało?
Ja.
Spoko?
O kurwa.
Zawał, co? Jak się leci?
Poczekaj!
Nagrywasz?
No.
Aha. Mam certyfikat, kurde.
Oj.
Dalej się trzęsę. Ale ja pierdzielę. Nie myślałem, że to będzie takie mocne. To było za mocne. Nie wierzę, aż kurde. Nigdy nie przeżyłem takich wrażeń chyba. To było najmocniejsze przeżycie, jakie przeżyłem. Ja pierdzielę. Gdzie ty mnie zabrałaś?
Cieszysz się?
Cieszę się, ale się boję cały czas. Ja chciałem już tylko na ziemię, a to mnie tak raz, dwa.
No.
Ja. Dobra. Zrobiłem to. Lecimy po swoje. Dziękuję.